Back, back in time.
Siemanko, witam Was w kolejnym powrót do Alpha. Zmieniałem sobie już długo odcinka nie było to i tutaj trochę grałem, więc minęło parę dni i wyszło na to, że w końcu minęły dwie wersje. Śmiesznie troszkę. Tutaj krowy już biegają. Wszystko mi szaleje. O, no właśnie, gdzie my idziemy? Widzicie tutaj drzewka takie sadziłem na początku, żeby się nie zgubić, bo myślałem, że to będzie daleko, a to nie było raczej tak daleko. I teraz poprzez co? O! Co tam widać? Co tam widać? Co tam widać? I... Plum. Ha. Widzicie, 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 ja tu wkopałem. Ja tu wkopałem. Boże, jaki lak. Ja tu wykopałem. <clears throat> Nie, ale tak. Tak serio. To jest wyspa. Zludna wyspa. Tylko ja tu mieszkam. I Herobrine. Nie, ale tak na serio. Jest filmik. Filmik taki diaksy. To właśnie wam pokażę. Tutaj jeszcze, tutaj to buduję. Nie zwracajcie na to uwagi. O, tutaj. Oj. Żeby się nie zabić. No tutaj musiał zrobić windę czy coś. O, tutaj jest miejsce, gdzie były diaksy gdzieś tutaj. Taka kopalnia, jaskinia tu ogólnie jest. O, moje rzeczy to są. Piecyku nic nie ma. No i tak, dobra. No. Głupia drabinka. I tak, tutaj będę ogólnie budować taką kopalnię od tamtąd do tamtąd, będzie co jakiś czas, nie wiem, tutaj jeszcze muszę jedno wykopać ten jeden klocek, gdzie jakby pierwsze piętro i wtedy, gdy już wykopę, o, pokażę wam na tym, wkopę o tak, przekopę to całe, tam, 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 tam. No oczywiście tylko te klocki to piętro. I później niżej też tak będę kopać, tylko że będę dostawać co jakiś czas takie Rusztowania, nie plakietki, o matko. Takie coś. No nie wiem, czy tego nie zrobić po prostu z... Nie lubię tej wody. Nie wiem, czy po prostu nie zrobić tak, żeby szybko wykopać, no, wykopać i to później przyspieszyć. Nie wiem. Lecz wiem, że tutaj na początku miała być taka kula ogromna i się niby asteroidy. A nie, nic. Ale kulka, co tutaj jest, coś się zwaliło. Tak, teraz jest tylko taka wysypka. Teraz mi się podobają, bo o, dużo krówek jest. Wyda na polowanko. Po co ja tu biorę? Będę kijem bił. Jak mi się podoba, że tu nie ma nożyc. Wystarczy tylko walnąć. Walnąć taką w łeb. No. O. Dogonić, dogonić. Najgorsze są te ciała. Tak leżą. Tylko... O, dobra, ciebie mam nie zabijać. A! Dobra, przy okazji, gdy tak biję owce, krowy, to tak zachęcam do dawania łapek w górę, oczywiście pozytywnie. I do subskrybowania kanału. Też widzę, ale to już są tylko 3 słupki. Słupki, słupki. Nie wiem. O, i tutaj jeszcze co jakiś czas, na przykład tutaj. Boże, ale mi się tnie. Przepraszam. Ale to przez to, że tam się buduje wszystko. Teraz ładne góry tam powstają. Takie na przykład tutaj jest. Taka, widzicie, jakby to zostało wykopane. Jeszcze tam takie było, taka, myślałam, że tam jest jaskinia, ale z tego nic nie ma. I chyba tutaj? Tak, tutaj. O! Zejście jest jakby. No i noc się robi, noc się robi. Potworki mam wyłączone, gdyż nie chcę się z nimi tutaj bić, nawalać w ogóle. Jeszcze z takich właśnie ten ciekawostek to tutaj o, posadziłem te drzewa, to takie teraz rosną tutaj.
I hops, hops, i hops, hops. No i... Ach. Za chwilę włączę sobie chyba potworki. Będę biegać jak szalony. Założę sobie czapkę i zrobię budki. Kura zniosła jajko. Przynajmniej ja tak słyszałam. Chwila. Tu nie ma kury. Szybko, szybko. Odkładam, bo ja będę ogólnie biec w stronę mojego domku i bić potworki. Nie to. Załóż to i budki. Mieczyk. A, co ja zrobiłem? Tak. Teraz jeszcze. Nie! O, przepraszam za to, co się przed chwilą stało. Chwilka, wchodzę z powrotem. Ups. Jeps. Jeps. A, potworki miałem włączyć. Normal. Ale ciemno. O, i te drzewka mi tutaj pomagają. Wtedy wiem, gdzie mam iść. Gdzie mam podążać. No i wam pokażę, bo ja naprawdę tych potworków to ja się w sumie boję i to nawet bardzo. Mój komputer nie jest przeznaczony do bicia się z creeperami i tymi wszystkimi zmorami. Chwila. Pójdę tam. Tam jest fajnie. I tam mam blisko spawn. Tak. Właśnie, wy mojego spawnu chyba nie widzieliście, to za chwilę zobaczycie. Chła, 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 chła. Najgorzej, bo potworki akurat mi się spawnują tam, gdzie mam moją budowlę. Na przykład tam, co buduję tą kopułę, to widzicie, już tam chodzi szkielet.
Chodź, chodź, zabij się. Nie, nie, nie wiem, czy muszę to. Chodź. Jeps. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Mi się wydaje, że teraz ma... Nie! Nie, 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 nie. O, sznurek był mi potrzebny. Nie, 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 nie. Sio, sio. Tak. Po prostu super. O, tu jest mój spawn. Jeśli mnie zabiją, to... O, dobra, biją się. Tak. O, hehe. Chłe, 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 chłe. Szo, szo, szo. Nie, lepiej sznurki by nie było. Tak, czym mnie związałeś, tym cię zabiję. Widzicie, jak dla mnie. No to ja nie jestem do tego. Wow, przed chwilą mi się skończyło nagrywać. Teraz z powrotem mi się nagrywa. Mam przynajmniej taką nadzieję. Założę sobie buty. To jest zbyt straszne. Nie. Zbyt straszne, żeby tak po prostu je bić, więc założę sobie buty. W sumie buty szczęścia. One sprawiają, że jestem taki radosny. Mięska zapomniałem. No tak, wiedziałem, że czegoś zapomniałem. Ej, ty. Jak chcę pająki. Czemu nie ma pająków? Czemu same szkielety? I ogórki. W sumie ogórkę sobie wezmę na klatę. Nie! Tego się nie spodziewałem. Chcę mięsko. Chcę mięso. Mięso. Jeps. Tak. Po prostu genialnie. Rozsadźcie się nawzajem. Brawo. Niszczycie mój teren. O, kwiat. Wow. Drzwi czasne. No ale... Nie wiem, czy coś będzie jeszcze w tym odcinku. Idę do domu, bo zombie goni. Nie, dobra. Będę kończyć ten odcinek. Taki po prostu dałem. Nie! Dobra, miłe pożegnanie. Nerka. O, nogi. Ale fajne.